Dzień dobry Mielec, hej Mielec, wiosna w kalendarzu, a wiosna to czas tworzenia projektów, także projektów biznesowych. O tym, jak do tego się zabrać, co jest najważniejsze, na co zwrócić uwagę, rozmawiamy dzisiaj w studiu hej.mielec.pl z Martą Leś, ekspertem w obsłudze księgowo-finansowej. Dzień dobry.
Dzień dobry Przemku, dzień dobry Państwu.
Jak wspomniałem, jest wiosna. Wiele osób myśli teraz pewnie o własnych biznesach, bo to taki czas, kiedy różne pozytywne myśli mamy w głowie. To trzeba zacząć od takiego poważnego pytania. Jakie są w tej chwili najlepsze rozwiązania dla osób, które chcą postawić pierwsze kroki w biznesie?
Myślę, że jeśli ktoś chce postawić dzisiaj pierwsze kroki w biznesie, ale nie jest do końca tego pewny i boi się ryzyka, to na początek może postawić na działalność nierejestrowaną. Dlaczego? Bo przynosi ona ze sobą jak najmniejsze skutki. To, co charakteryzuje działalność nierejestrowaną, to to, że nigdzie nie musi jej zgłaszać. Nie zgłasza jej ani do Urzędu Skarbowego, ani do KRS-u, po prostu działa. Dzięki działalności nierejestrowanej możemy na początek sprawdzić nasz rynek, rynek naszych potencjalnych klientów i zweryfikować, czy faktycznie nasz pomysł na biznes ma duże szanse na powodzenie. Jeśli chodzi o działalność nierejestrowaną, to dużym jej plusem jest to, że nie musimy podlegać składkom na ubezpieczenie społeczne w ZUS i składkom na ubezpieczenie zdrowotne. Czyli na samym początku minimalizujemy koszty prowadzenia naszego biznesu. Żeby nie było tak kolorowo, przy działalności nierejestrowanej należy pamiętać o kilku podstawowych kwestiach. Pierwszą kwestią jest to, że obowiązuje nas limit przychodów w danym roku podatkowym. Jeśli chodzi o rok 2024, jest to ponad 38 tysięcy. Ważne jest też, aby móc prowadzić działalność nierejestrowaną, konieczne jest pilnowanie miesięcznych przychodów. Nie mogą one przekroczyć 75% minimalnego wynagrodzenia. To, co jeszcze charakteryzuje działalność nierejestrowaną i to, jakie obowiązki osoba, która w ramach tej działalności musi spełniać, to przede wszystkim ewidencja przychodów. To może być taka ewidencja uproszczona w formie po prostu tabeli w Excelu czy nawet w formie papierowej. Ponadto ważne jest również, że osoba, która prowadzi działalność nierejestrowaną, ma obowiązek wystawienia dokumentu sprzedażowego dla klienta, jeżeli on takiego zażąda. Dodatkowo ważne jest też to, że w ramach działalności nierejestrowanej, tak samo jak w ramach każdej innej działalności jednoosobowej, czy chociażby spółki, konieczne jest rozliczenie z Urzędem Skarbowym do 30 kwietnia następnego roku.
To ja muszę dopytać, czy każda branża może być prowadzona w ten sposób?
Nie.
Czy są takie branże, w których trzeba już zarejestrować firmę i co wtedy? Jak zabrać się za rejestrowanie swojej firmy?
Jeżeli działania, które chcemy podjąć, wymagają koncesji albo wymagają na przykład jakichś uprawnień, na przykład usługi prawnicze czy usługi fizjoterapeutyczne, konieczne jest wówczas zarejestrowanie działalności gospodarczej. Dzisiaj zarejestrowanie działalności gospodarczej jest możliwe przez tak zwany portal CEIDG, czyli portal Centralna Ewidencja Działalności i Informacji o Działalnościach Gospodarczych, w której za pomocą profilu zaufanego albo bankowości elektronicznej możemy założyć działalność gospodarczą. Jeżeli chcemy założyć firmę, to przede wszystkim musimy się zastanowić, czy chcemy działać w pojedynkę, czy chcemy działać w spółce i mieć wspólników. W przypadku rejestracji w pojedynkę zakładamy jednoosobową działalność gospodarczą właśnie poprzez portal CEIDG. W przypadku spółki konieczne jest spisanie umowy spółki i zgłoszenie jej do KRS-u. Obecnie bardzo dużo w Mielcu otwiera się nowych działalności gospodarczych, głównie ze względu na nabór, który był ostatnio organizowany przez Urząd Pracy na środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Jeśli chodzi o to, co musimy zrobić, aby założyć ten nasz pierwszy biznes, to przede wszystkim należy się zastanowić nad formą opodatkowania. W przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej możemy wybrać trzy formy opodatkowania. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, podatkową księgę przychodów i rozchodów rozliczaną na zasadach ogólnych lub według podatku liniowego. W zależności od tego, co chcemy robić, jakie mamy osiągać przychody i koszty, po przeanalizowaniu całej naszej sytuacji, wówczas należy wybrać odpowiednią po prostu formę podatkową. To, co jeszcze musimy zrobić przy zakładaniu działalności gospodarczej, to zastanowienie się i przeanalizowanie sytuacji, jeśli chodzi o podatek VAT. W Polsce oprócz podatku dochodowego, tak zwanego PIT-u czy CIT-u, mamy również podatek VAT, czyli podatek od towarów i usług. Są branże, które z automatu według ustawy są zobligowane do rejestracji jako czynny podatnik podatku VAT, ale są też takie, które z tego zwolnienia mogą skorzystać. Dlatego istotne jest to, aby na samym początku określić, czym mamy się zajmować w naszej działalności gospodarczej. To, co jest jeszcze ważne, to analiza pod kątem ubezpieczeń w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. W zależności od tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, możemy skorzystać na przykład z ulg w ZUS-ie.
Jeżeli ktoś nie prowadził działalności w ciągu ostatnich 5 lat, może skorzystać z 3 rodzajów ulg w ZUS-ie. Na początku może opłacać tylko składkę zdrowotną, później może skorzystać z preferencyjnego ZUS-u, gdzie będzie opłacał składki społeczne i zdrowotne. I na koniec jest dodatkowa jeszcze ulga w ZUS-ie, tak zwany mały ZUS plus. To, co jest ważne, to w momencie, kiedy rejestrujemy działalność gospodarczą i chcemy przedłużyć sobie okres tak jakby korzystania z ulg w ZUS-ie, to to, aby nie zakładać działalności pierwszego dnia miesiąca. W momencie, kiedy zakładamy działalność pierwszego dnia miesiąca, podatnik pozbawia się prawa do dodatkowego miesiąca skorzystania z ulgi. Założenie działalności w drugim, trzecim czy 15 dniu miesiąca przedłuża nam skorzystanie z ulgi o miesiąc.
Ciekawe, ciekawe.
Myślę, że to jest ważne, bo na początku prowadzenia działalności wiadomo, że te przychody są stosunkowo małe i przedsiębiorcom zależy na jak najmniejszych kosztach.
To ja teraz pytam, jeśli mogę zamieszać troszkę. Mam takie wrażenie, może tylko moje, że w Mielcu na przykład jest bardzo dużo osób, które starają się w domu, w zaciszu domowym swojego gospodarstwa prowadzić taką działalność typu handmade, rękodzieło. Czy to są biżuteria, czy to są, nie wiem, kartki urodzinowe. Czy to jeszcze jest działalność nierejestrowana, czy już na przykład powinni udać się i rejestrować firmę?
Mogą zrobić to w ramach działalności nierejestrowanej. Jak najbardziej.
Czy jest to możliwe?
Tak.
A wszystkie tego typu usługi jak złota rączka, składanie mebli albo taka drobna wykończeniówka, bo takich ogłoszeń też jest dużo w Mielcu. Mam wrażenie, że ten rynek rośnie.
Tak, myślę, że wiele osób na początku, wchodząc na rynek mielecki, sprawdza potencjalnych klientów i sprawdza zainteresowanie i mogą robić to w ramach właśnie działalności nierejestrowanej.
Rejestrowany.
Jednak muszą pamiętać, że mają co do tej działalności określone obowiązki w stosunku do Urzędu Skarbowego.
Jasne. No to idźmy krok dalej. Zakładam firmę i chciałbym pozyskać środki, dotacje, grant, zwał jak zwał, na rozpoczęcie swojej działalności gospodarczej, na rozpędzenie tej firmy. Gdzie takich pieniędzy szukać?
Jeśli chodzi o nasz lokalny rynek, to średnio kilka razy w roku organizowane są nabory na pozyskanie środków na rozpoczęcie działalności gospodarczej w naszym Powiatowym Urzędzie Pracy. Dodatkowo można też starać się o środki finansowe w agencjach rozwoju regionalnego. I tutaj nie ma znaczenia, czy to musi być nasza Mielecka Agencja Rozwoju Regionalnego. Może to też być na przykład Agencja Rozwoju Regionalnego z Tarnobrzega. Nie ma tu po prostu ograniczenia. Poza tym na naszym lokalnym rynku też są firmy prywatne, które specjalizują się w pozyskiwaniu właśnie środków z europejskich funduszy społecznych, które mogą być wykorzystane między innymi na rozpoczęcie działalności gospodarczej.
Czyli da się to zrobić.
Da się.
Dobra. Zakładam firmę. Na co zwrócić szczególną uwagę? Gdzie są takie wyzwania czy pułapki, w które można by wpaść?
Przede wszystkim na limity. Prowadząc działalność gospodarczą, musimy mieć na uwadze kilka limitów, po przekroczeniu których przedsiębiorca na przykład traci prawo do korzystania z jakiejś ulgi. Pierwszym limitem jest limit płatności gotówkowych. Jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, nie możemy płacić za faktury zakupowe gotówką powyżej 15 tysięcy złotych. Faktura zapłacona gotówką powyżej 15 tysięcy złotych nie może być uwzględniona jako koszt uzyskania przychodu w danym przedsiębiorstwie. Te do 15 tysięcy złotych oczywiście można płacić gotówką. Kolejnym limitem jest limit do zwolnienia z kasy fiskalnej. Sprzedając nasze usługi czy towary do osób fizycznych, mamy obowiązek ewidencjonowania sprzedaży na kasie fiskalnej. Ale ustawodawca przewidział, że niektóre branże mogą korzystać ze zwolnienia, o ile nie przekroczą sprzedaży rocznej na poziomie 20 tysięcy złotych. Ważne jest to, że jeżeli ktoś założy działalność gospodarczą w połowie roku, ten limit sprzedaży liczony jest proporcjonalnie. Bardzo często o tym przedsiębiorcy zapominają. Kolejnym kruczkiem jest też sprzedaż dla osób fizycznych przy płatności mieszanej, czyli przy płatności przelewowej i gotówkowej. Jeżeli w ciągu roku klienci nam płacą w formie przelewów i załóżmy uzyskaliśmy przychód na poziomie 50 tysięcy złotych i ostatni klient w grudniu, osoba fizyczna, zapłaci nam gotówką, to jesteśmy już zobligowani do zakupu kasy fiskalnej. Termin zakupu kasy fiskalnej, tak, to 2 miesiące od miesiąca, w którym został właśnie przekroczony limit sprzedaży dla osób fizycznych.
Ważne.
Kolejnym limitem jest limit zwolnienia z podatku VAT. Limit ten to 200 tysięcy złotych obrotu rocznie, liczony tak samo proporcjonalnie w przypadku założenia działalności gospodarczej w połowie roku na przykład. Jeżeli limit ten zostanie przekroczony, wówczas osoba prowadząca działalność gospodarczą ma obowiązek natychmiast zgłosić się do Urzędu Skarbowego jako czynny podatnik podatku VAT.
Ostatnim takim ważnym limitem myślę, że jest limit przychodu, jeśli chodzi o jedną z ulg w ZUS-ie. Przedsiębiorcom przysługuje tak zwany mały ZUS Plus, gdzie składki społeczne liczone są na podstawie dochodu z poprzedniego roku obrotowego. Jeżeli przedsiębiorca przekroczy sprzedaż na poziomie 120 tysięcy złotych, z automatu pozbawia się prawa do skorzystania z tego małego ZUS-u Plus. Myślę, że to dla małych przedsiębiorców jest niezwykle istotne ze względu na to, że różnica między małym ZUS-em Plus a ZUS-em, tak zwanym dużym ZUS-em, jest bardzo duża.
Mamy firmę, prowadzimy działalność, kończy się rok kalendarzowy. Jak takie roczne sprawozdanie, rozliczenie prowadzonej działalności wygląda? Jak to się robi? Na co ten młody przedsiębiorca powinien zwrócić uwagę?
Jeśli chodzi o rozliczenie roczne, to w dobie internetu w większości przypadków dzisiaj każdy rozlicza się po prostu przez stosowne aplikacje albo poprzez na przykład stronę rządową właśnie do wysyłania rozliczeń rocznych w formie elektronicznej. To, jaki mamy wysłać dokument rozliczeniowy, formularz rozliczeniowy, zależy od tego, na jakich zasadach opodatkowania jesteśmy. Inny to będzie PIT dla osób rozliczanych na ryczałcie, inny to będzie PIT dla osób rozliczanych na zasadach ogólnych, a inny dla osób na podatku liniowym. To, co łączy wszystkie tak jakby te formy opodatkowania, to termin rozliczenia rocznego, który upływa 30 kwietnia. Jeżeli 30 kwietnia jest sobotą czy niedzielą, wówczas zostaje on przesunięty na następny, kolejny dzień roboczy. To, co jest ważne przy rozliczeniu rocznym, to to, że składamy rozliczenie roczne do Urzędu Skarbowego stosownego do naszego adresu zamieszkania. Nie ma znaczenia siedziba firmy, nie ma znaczenia adres zameldowania, liczy się po prostu adres zamieszkania. Dodatkowo też warto zwrócić uwagę na to, jakie ulgi od podatku czy od dochodu nam przysługują. W zależności od form opodatkowania możemy odliczyć stosowne ulgi. Myślę, że jedną z najpopularniejszych ulg jest ulga prorodzinna. Mogą ją odliczyć tylko osoby rozliczane na zasadach ogólnych, inaczej nazywanych skalą podatkową. Ulgi prorodzinnej nie odliczą osoby rozliczane według ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, ani rozliczane według podatku liniowego. Warto też zwrócić uwagę na przekazanie 1,5% na organizację pożytku publicznego.
Coraz więcej osób widzę, że zwraca uwagę na to, komu faktycznie chce przekazać to 1,5% swojego podatku dochodowego.
Dużo tego bym powiedział, jeśli bym zakładał firmę, nawet tę działalność nierejestrowaną, czy powinienem udać się na przykład do ciebie, eksperta finansowego, rachunkowego, po prostu księgowej? Warto skorzystać z takiej pomocy, stałej z pomocy, czy jeszcze można próbować samemu się w tym odnaleźć, samemu się rozliczać, bo wiem, że są ludzie, którzy twierdzą, że są w stanie samodzielnie.
Myślę, że to wszystko zależy od osoby, która ma prowadzić tą działalność. Są osoby, które zagłębią się w temat i na początku myślę, że tą działalność nierejestrowaną spokojnie sami sobie rozliczą. Ale w momencie, kiedy mamy już do czynienia z założeniem działalności gospodarczej, z pilnowaniem limitów, z pilnowaniem terminów rozliczeń podatku czy rozliczeń deklaracji do ZUS-u, warto jest mieć wsparcie ze strony księgowej czy wsparcie ze strony doradcy podatkowego. Zwłaszcza, że nasz system podatkowy zmienia się dosyć prężnie, często.
Często.
Dlatego w natłoku tak jakby obowiązków przedsiębiorcy nie zawsze mają czas, żeby czytać, jakie nastąpiły zmiany podatkowe. My jako księgowe staramy się być na bieżąco i też informować po prostu klientów o tym, co się zmieni na przykład w nadchodzącym czasie.
Szanowni Państwo, wysłuchaliśmy kilkunastominutowej pigułki, myślę bardzo ciekawej i konkretnej, obfitej w treści. Wiemy mniej więcej, z czym się mierzymy, zakładając firmę. Myślę, że nie ma sensu, potrzeby obawiania się usług księgowej czy ekspertki jak Marta. Dziękuję bardzo za tą dawkę informacji.
Dziękuję.
Myślę, że wkrótce będziemy do Państwa wracać z kolejnymi ciekawymi tematami. Do zobaczenia.
Do widzenia.